Jako że dzisiaj jest rocznica największego wpierdolu Wisły Kraków, to lecimy z moją ulubioną serią. Top pięć wpierdoli, tym razem Wisły Kraków. Miejsce piąte, dwa tysiące szesnasty rok, porażka na wyjeździe sześć dwa z Pogonią Szczecin. Jak wam się nudzi, to odpalcie sobie moją nową nutę Marian Chuja, jest taka średnia. Czwarte miejsce, pięć zero Sokół Pniewy, L K S Łódź, to było w starej pierwszej lidze, Ekstraklasa, Lech Poznań, Legia Warszawa i zero pięć ze Śląskiem Wrocław. Trzecie miejsce, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, sześć jeden z Rapidem Wiedeń w eliminacjach do Ligi Europy, jeden sześć z Cercle Brugge w eliminacjach do Ligi Konferencji. No to jest zrozumiałe, bo bardziej dała dupy Pogoń, że przejebała z pierwszoligową Wisłą Puchar Polski. Ich tam w ogóle nie powinno być. Drugie miejsce, sześć zero ze Stalą Rzeszów i dochodzimy do dzisiejszej rocznicy. Pierwsze miejsce, siedem zero wpierdol od Legii Warszawa. Bonus tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty rok, C W K S Warszawa wygrała z Wisłą dwanaście zero i jest to największa wygrana Legii.